Witajcie, tutaj Chlor dwadzieścia siedem. E, Dzisiejszy odcinek będzie bardzo krótki. Zajmiemy się budową bramki logicznej R S nor Latch. E, Życzę miłego oglądania. E, Bramkę logiczną R S nor Latch będziemy potrzebowali dowolnego materiału, czerwonej pochodni, czerwonego proszku, przycisku i repeatera, chociaż wątpię, żeby był potrzebny. Dobrze, stawiamy kamień w ten sposób, obok niego kolejny. Stawiamy pochodnie z tej strony i po drugiej stronie w tym miejscu łączymy. Energia jest przesyłana tu, natomiast ta będzie przesyłana do pochodni, która raz będzie się zgaszać, natomiast za drugim razem będzie się zapalać. Teraz jest zapalona. Tak, w tym miejscu mamy nasz włącznik. W tym miejscu musimy poprowadzić reset do naszej, do naszego mechanizmu. Reset sobie umieszczę w tym miejscu. Tak. Teraz y, bramka jest uruchomiona. Y, tym przyciskiem zresetujemy ją. Y, powiem wam, że jest to bardzo, y, jest to nie, niewielki, niewielki mechanizm y, całego układu y, kolejki. On jest stosowany podczas kolejek. Y, możemy go używać do różnych przekładni, do torów, y, ale jeżeli chcecie zobaczyć y, całą przekładnię torów, to jest dosyć dużo konstruowania i budowania. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Jeżeli ujrzę dwieście łapek w górę, na pewno zbuduję wam cały mechanizm kolejki. Będę pokazywał od podstaw, jak zbudować. No dobrze, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie subskrybować, dodawać do ulubionych, mm, dawać łapki w górę. Mam nadzieję, że spodoba wam się to i zoba- chcecie zobaczyć kolejny odcinek, w którym będę pokazywał cały mechanizm kolejek. Pamiętajcie, musi być dwieście subskrypcji, dwieście, przepraszam, dwieście łapek w górę. No dobrze, to na tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.